No nie pojechał tu właśnie, niespecjalnie tak, żeby nie zatłuc się. A ten też nie chciał tu pojechać, bo już zna, że to się tu... Tak tu jest. Kanały się ruszają, bocheńskie kanały, tak to wyglądają. Co samochód jedzie, jak nie ominie tego, to się tak tłucze, o. I tak tutaj to właśnie wygląda sobie. Czekamy, a będzie jechał jakiś samochód. No nie pojechał. I jedzie i patrzymy, jak on to pojedzie. Też nie pojechał. Też nie przejedzie następny. Ten jedzie. No i tak te kanały właśnie się tłuką. I to by było na tyle.